No, na co nam przyszło?
Naszym najważniejszym postulatem jest prośba o wycofanie projektu zwolnień grupowych i rozpoczęcie rozmów o restrukturyzacji firmy.
Rzetelnych rozmów, rzetelnych.
Nie o czystkach, tylko o restrukturyzacji.
Nie zwolnienia, tylko najpierw porozmawiajmy o tym, jakie ma plany zarząd, co chce
Jaki program?
Program.
Jaki
zrobić, jaki program
Taki program.
program? Przede wszystkim, no.
robić, to najważniejsze. Niestety nie rozmawia się z nami, robi się to.
My deklarujemy 20% obniżki własnej pensji. Wszystkich. Nie?
No rozmawiamy już tylko z prawnikiem po półrocznych próbach rozmów, pisania pism, przepraszam za kolokwializm, zlewania nas i związków, i Rady Pracowników.
Natomiast
My cały czas mieliśmy nadzieję, że pan prezes wykaże dobrą wolę. I w tej chwili już nie mamy żadnych, bo ja nie byłam na zebraniu, ale zreferuj, jak wyglądało pierwsze spotkanie, które prezes nazywa negocjacjami.
Pierwsze spotkanie wyglądało, że zaproszono nas na pół godziny przed tym spotkaniem. Mówiono, że będziemy rozmawiali i mamy z jednodniowym wyprzedzeniem ewentualnie informować. Natomiast nie otrzymaliśmy dokumentów, które chcieliśmy i nie otrzymaliśmy żadnego programu restrukturyzacji. I mamy tylko rozmawiać o tym dokumencie, który otrzymaliśmy, czyli o grupowych zwolnieniach, więc my chcieliśmy najpierw, żeby otrzymać ten plan restrukturyzacji, aby usiąść rzetelnie porozmawiać, w których miejscach można mniejsze wydatki zrobić, gdzie. I jeżeli staniemy, tak jak koleżanki mówiły, pod ścianą, czyli będziemy musieli te pieniądze mniejsze zarabiać o 20%, to wtedy zrobimy ten krok, a na końcu dopiero po tym, że jak wejdzie ustawa nowa ewentualna i sposoby finansowania, możemy zastanowić się, czy zrobiliśmy wszystko, czy musimy dalej zwalniać.
Ta forma protestu będzie kontynuowana taka, jaką widzimy dzisiaj?
Mamy zamiar codziennie o 12 na 15 minut w ramach przysługującej nam przerwy 15-minutowej wychodzić z tymi hasłami przed
Przerwy.
A jak długo?
rozgłośnią. Do skutku. Czyli do momentu, kiedy wręczą nam wypowiedzenia. Pewnie. A może i dłużej, nie wiem.